Ignacy Jan Paderewski to jedna z najwybitniejszych postaci w historii Polski i muzyki. Był nie tylko znakomitym pianistą i kompozytorem, ale także aktywnym działaczem niepodległościowym i politykiem, który odegrał kluczową rolę w odzyskaniu przez Polskę suwerenności po I wojnie światowej. Paderewski urodził się 18 listopada 1860 roku w Kuryłówce na Podołu, wtedy należącej do Imperium Rosyjskiego. Jego rodzina była zubożałą szlachtą bez ziemi, a jego ojciec był uczestnikiem powstania styczniowego. Jego matka zmarła kilka miesięcy po jego narodzinach, a ojciec trafił do więzienia. Paderewski został adoptowany przez ciotkę i wychowywany w duchu patriotycznym i religijnym. Od dziecka wykazywał zainteresowanie muzyką i talent do gry na fortepianie. W wieku 12 lat został przyjęty do Warszawskiego Konserwatorium Muzycznego, gdzie studiował pod kierunkiem Juliusza Zarębskiego. W 1880 roku ożenił się z koleżanką ze studiów, Antoniną Korsakówną, która zmarła rok później po urodzeniu ich syna, ciężko upośledzonego. Paderewski poświęcił się wtedy całkowicie muzyce i wyjechał do Berlina, gdzie doskonalił swoje umiejętności kompozytorskie. Przełomem w jego karierze pianistycznej było spotkanie z Heleną Modrzejewską, słynną polską aktorką, która zachęciła go do wyjazdu do Wiednia i podjęcia nauki u Teodora Leszetyckiego, uznawanego za najlepszego pedagoga fortepianu tamtych czasów. Paderewski szybko zdobył uznanie publiczności i krytyki dzięki swojej brawurowej technice, wyrazistemu stylowi i charyzmie scenicznej. Został uznany za jednego z największych pianistów swojej epoki i rozpoczął międzynarodową karierę koncertową, występując w wielu krajach Europy, Ameryki i Azji. Paderewski był także cenionym kompozytorem, tworzącym w stylu neoromantycznym. Jego najważniejsze dzieła to Symfonia h-moll u Polonia, koncert fortepianowy a-moll, Fantazja polska na fortepian i orkiestrę oraz słynny menuet G-dur, który stał się jego znakiem rozpoznawczym. Paderewski czerpał inspiracje z muzyki ludowej i narodowej, szczególnie z twórczości Chopina. Paderewski nie zapominał jednak o swoim polskim pochodzeniu i angażował się w działalność na rzecz sprawy polskiej. Podczas I wojny światowej był aktywnym propagatorem idei niepodległości Polski na arenie międzynarodowej, wykorzystując swoją sławę i kontakty z wpływowymi osobistościami. Dzięki jego staraniom prezydent USA Woodrow Wilson wpisał do swoich 14 punktów pokojowych postulat utworzenia niepodległego państwa polskiego. W 1919 roku Paderewski został premierem i ministrem spraw zagranicznych tymczasowego rządu Republiki Polskiej.
Brał udział w negocjacjach Traktatu Wersalskiego, który kończył I wojnę światową i uznawał niepodległość Polski. Paderewski był także inicjatorem Powstania Wielkopolskiego, które doprowadziło do przyłączenia Wielkopolski do Polski. Jego rząd zrealizował wiele reform społecznych i gospodarczych, m.in. wprowadzenie powszechnego prawa wyborczego, reformę rolnej i oświatowej. Paderewski zrezygnował z funkcji premiera w listopadzie 1919 roku, po wyborach do Sejmu Ustawodawczego. Pozostał jednak aktywny politycznie, wspierając działania na rzecz zjednoczenia ziem polskich i obrony granic przed agresją bolszewicką. W 1922 roku został wybrany na posła z listy Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej. W 1926 roku poparł zamach majowy Józefa Piłsudskiego i został jego doradcą. W latach 30. XX wieku Paderewski ponownie poświęcił się głównie muzyce, kontynuując koncerty i komponując nowe utwory. W 1931 roku otrzymał honorowe obywatelstwo USA, jako pierwszy muzyk w historii. W 1936 roku wystąpił w filmie biograficznym Moonlight Sonata, opowiadającym o jego życiu i karierze. Po wybuchu II wojny światowej Paderewski znalazł się na emigracji w USA, gdzie ponownie zaangażował się w działalność na rzecz Polski. Został przewodniczącym Rady Narodowej Rzeczypospolitej Polskiej, organu reprezentującego polskie władze emigracyjne. Współpracował z rządem Władysława Sikorskiego i apelował do aliantów o pomoc dla Polski. Paderewski zmarł 29 czerwca 1941 roku w Nowym Jorku. Jego ciało zostało zgodnie z jego wolą złożone w Arlington National Cemetery, a jego serce przekazane do Narodowego Sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej w Doylestown. Po wojnie jego szczątki zostały przeniesione do Polski i pochowane na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Ignacy Jan Paderewski był nie tylko wielkim artystą, ale także wielkim patriotą i mężem stanu, który swoim talentem, pracowitością i charyzmą przyczynił się do odrodzenia Polski i jej kultury.